Dzień dobry, dzisiaj zaprezentuję gry, które wjechały do mojej kolekcji. Kolejne. E, pokażę Wam coś ciekawego. Pozwoliłem sobie otworzyć jedną paczkę. W środku był żelek dodany do gry, a to chyba z tego względu, że niedawno tutaj u nas było Halloween. Jak niektórzy już wiedzą, mieszkam w U K. W paczce tej również znalazłem e, to są jakieś próbki perfum Valentino, coś takiego. A grą, która do mnie przyszła, jest Kingdom Hearts półtora i dwa i pół remix. Z tego co pamiętam, jest to remaster. E, remaster albo remake, sam dokładnie się nie orientuję. Remaster, proszę, in high definition. Jest nawet napisane na pudełku gier, które wyszły kiedyś na P S dwa. Jakbyście chcieli zacząć grać tą serię, to polecam przeznaczyć dużo czasu. Ja zamierzam się za to wziąć, e, bo tam i przejść całość. Znaczy nie do końca całość, ostatnio tam czytałem, jak to trzeba przejść, to trzeba mieć te dwie części, e, część z podtytułem dwa osiem, no i trójkę. I można się zamknąć, a jak chcemy rozwinąć historię, no to trzeba jeszcze dużo, dużo pobocznych serii do tego dokupić. Ja mam tu najlepszego światła, ale jak wiecie, to są początkowe, e, początki tego kanału na YouTubie. Tutaj mamy następną gierkę, pozwolę sobie otworzyć, może otworzę poza kamerą, już w ten sposób będzie mi łatwiej. Miało być siedem gier, a jest sześć i nie mam pojęcia, co zrobiłem z jedną grą. Czy ona dotarła do mnie i gdzieś ją położyłem i nie przełożyłem, czy po prostu nie dotarła. Ale to będę jeszcze sprawdzał, bo większość tych gier akurat zamówiłem z eBaya. Chwilunia, bo tu ktoś bardzo solidnie spakował. Nie mogę sobie poradzić z otwieraniem tego. Momencik. Tu trochę papieru kurzu. Jezus Maria, kto to spakował? Co to jest? Chwila. Poproszę.
Dobra, jestem z powrotem, parę chwil nie było, sorry, ale to było tak spakowane, że naprawdę nie dało się tego otworzyć. Musiałem udać się po nożyczki. Następną grą jest Grand Theft Auto Trilogy Remaster. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. A, nie widać, no mówię, mam problemy ze światłem tu. Ale prędzej czy później ogarniemy. Znowu płyta wylatana. Trochę spalcowana, ale powinno być dobrze. Ok, następną grą, która przyszła do mnie wcześniej, e, pozwoliłem sobie ją otworzyć, wcześniej rozpakować, jest Murder Soul Suspect na Xbox One e, Limited Edition. Tutaj w środku jest taka książeczka z artbookami z gry. Może wam pokażę na szybko. Tak, tylko nie będziemy wszystkiego pokazywać. Takie różne tutaj screeniki z gry. Edycja limitowana na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I w ogóle wiedziałem, że tą grę już mam wcześniej w kolekcji na P S cztery. A najśmieszniejsze <laughs> jest to, że wiedziałem, że mają zwykłej wersji na P S cztery. A jak się okazało, mam ją również w tej wersji limitowanej na P S cztery z tą samą książeczką. Ale cóż, czasami tak bywa. Dobra, może otworzymy następną paczuszkę. Następną grą, jaka wpadła, jest Doom na Xbox One od Bethesdy. Znam fanów tego studia osobiście. Gram tylko w gry od nich, co jest dziwne, bo ludzie lubią. O, jeszcze taka ciekawostka, czego bardzo nie lubię w Xboxach, tego, że te płyty są po tej lewej stronie. No, nie wiem, kto to wymyślił i dlaczego. Nie mam pojęcia. No, znam już ludzi, którzy po prostu trzymają te pudełka, przekładają instrukcje i trzymają te pudełka w ten sposób, w tą stronę, żeby płyta była z prawej strony. No ale cóż, co kto lubi. Mnie to denerwuje, no ale trzeba się z tym pogodzić. Dobra, zobaczymy sobie następną gierkę, co tam nam wpadło. O, następną grą, którą mamy, jest Crash Bandicoot Trilogy na P S cztery. Remaster trzech części. Ponoć trudny próg wejścia i jedna z trudniejszych platformówek, ale to się okaże. Mam zamiar zacząć grać w nią niedługo, jak tylko czas się jakiś znajdzie. E, dobra, może otworzymy następną paczuszkę.
Co my tu mamy? A, następną grą jest Black Mirror na X jeden. No i to by było na tyle. Jeszcze przejrzeć, bo z tego co widzę, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć gier, a powinno być siedem z tego co liczyłem, jak zamawiałem. I to jest ciekawe, co nie dotarło. Mamy trzy gry na Xbox One, trzy gry na P S cztery. Wiem, że ludzie nie lubią zbierać na X jeden, ale ja lubię zbierać na wszystkie dane konsole, które e, posiadam. Bo prędzej czy później może być tak, że tych gier, na przykład nie wiem, czy Black Mirror jest dostępny, czy nie. Może być dostępny w Game Passie, tak samo jak ten Murder Soul Suspect, ale one mogą z Game Passa zniknąć, że tak powiem. Nigdy nie wiemy co i jak długo e, leży w Game Passie czy P S Plusie. Ja nie wiem, czy da się to w jakikolwiek sposób sprawdzić. No, jeszcze miałem taką sytuację. Ciekawą wam powiem, wylicytowałem grę. E, co to za gra była? Chwileczkę, chwileczkę. A, Kingdom Hearts, ta z pod dwa osiem. E, wylicytowałem ją na eBayu. Wpłaciłem już pieniądze i sprzedający niestety skancelował payment. Pieniądze co prawda ściągnęło mi z konta mojego. Czekam na zwrot tych pieniędzy. Gra do mnie doszła. Yy, po prostu wylicytowałem ją za małą kwotę i wydaje mi się, że ten, który ją sprzedawał, nie chciał ją sprzedać za aż tak małą kwotę, za którą ją wylicytowałem. Bardzo nieładne zachowanie tego kogoś, bo jeśli chciał tą grę sprzedać za drożej, to powinien ustalić cenę minimalną. A teraz tak, e, mógłbym przeznaczyć te pieniądze na inną grę, a niestety nie mogę, bo muszę na nie czekać. Zobaczymy. Wczoraj dostałem wiadomość, że niby przesłał mi te pieniądze, jeszcze nie doszły. E, mają czas dojścia do pięciu dni. Jak nie, no to będziemy interweniować u eBaya. Jeszcze wam pokażę coś fajnego, co ostatnio udało mi się kupić. Nie jest to co prawda yy, gra, ale coś związanego z gamingiem i będziemy kończyć za chwilę. Proszę patrzeć, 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 patrzeć. Tutaj na moim laptopie siedzi sobie nie kto inny jak Marian, tylko nie widać jego twarzy. Maskotka Mariana. <laughs> Dobra, to by było chyba na tyle. Eee, zobaczymy, co tam będzie wpadać. Miało być o dwie gry więcej.
No ale jest jak jest. E, dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz rzucę okiem na gry. Mam nadzieję, że w końcu ogarnę jakieś lepsze światło do tego nagrywania, no bo słabo to wygląda. Tu mam tylko taką lampkę, bardzo się odbija ona w pudełkach. No ale cóż, jest jak jest, nie jestem jakimś tam profesjonalnym youtuberem i ra- raczej szybko nie będę. Okej. Pozdrawiam, proszę o komentarze. Do widzenia.